W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku świadczenie wychowawcze pięćset plus na dziecko wzrośnie o trzysta złotych. ZUS zapowiada, że pierwsze przelewy w wysokości osiemset złotych trafią na konta rodziców już drugiego stycznia. Zmiana wysokości pobieranego świadczenia nastąpi z urzędu bez konieczności składania dodatkowego wniosku przez osobę pobierającą świadczenie wychowawcze i nie będzie miała żadnych dodatkowych działań czy aktywności.
Tak zwana waloryzacja świadczenia wychowawczego pięćset plus, czyli de facto podniesienie jej do kwoty osiemset złotych od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego to automat, nie ma potrzeby składania żadnych wniosków, pomimo że w ostatnim czasie w internecie krążyły fake newsy mówiące o tym, że można składać wnioski o wyrównanie tego świadczenia już od sierpnia do końca bieżącego roku. Tutaj w tym momencie zaznaczamy, że nie ma czegoś takiego. Na mocy przepisów kwota zostaje podniesiona od pierwszego stycznia z pięciuset do ośmiuset złotych. Nie ma potrzeby składania żadnych wniosków. Oczywiście jeżeli komuś urodziło się dziecko, w tym przypadku nowi rodzi-, osoby, które stały rodzicami, mają trzy miesiące na złożenie wniosku o to świadczenie. Jeżeli go złożyły w tym momencie w grudniu, to za grudzień dostaną w kwocie pięćset złotych. Od stycznia, podobnie jak dotychczasowa grupa, będzie ono podniesione do ośmiuset złotych.
ZUS poinformuje osobę uprawnioną, że świadczenie wzrosło za pośrednictwem profilu informacyjnego na Platformie Informacyjno-Usługowej ZUS, ale także na wskazany przez nią we wniosku o świadczenie wychowawcze adres poczty elektronicznej lub numer telefonu. Nieodebranie informacji nie będzie wstrzymywało wypłaty świadczenia wychowawczego.